Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym materiale na moim kanale z gry Herozero. Jak chcecie więcej takich filmów, to napiszcie oczywiście tam na dole w komentarzu. No i co, was zapraszam w sumie do materiału. No i w tym odcinku będziemy sobie oczywiście po prostu klikać H Z K, no, no jakby no inaczej, no nie, trzeba przeklikać. Dobra, musimy tutaj jeszcze dosłownie minuteczkę poczekać, bo tam tutaj widzicie, jak widzicie, jak widzicie, to piszę. Tutaj nam się robi wszystko pięknie. Mm, ogólnie no, ja ogólnie czekam, widzowie, będzie seria z P L dwadzieścia osiem, będzie, oczywiście czekajcie na nią. Dobra, tutaj oczywiście, no wiadomo, tutaj wygram, bo tutaj mam na plus do... Aha, bo rzutki chyba założę. Tak jest, rzutki założę. No to niestety sobie wygraliśmy. Mm, dobra. Ogólnie wam tak powiem, że jest y, fajnie. Tutaj poklikam. Cyk, cyk. Ogólnie robię sobie takiego treninga tutaj fajnego, trzydziestojednominutowego. Ogólnie mm, powiem wam tak, że no, no coś tak ostatnio nie grałem w Herozero w ogóle. Jakby to, dobra, to trzeba widzowie zrobić. To trzeba widzowie zrobić za te trzydzieści sekund, no, no to trzeba widzowie, to trzeba zrobić. Yy, no. Okej. Czekamy sobie. O, cyk, cyk. Więc, no, okej, okay, cyk, cyk, pięknie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden, zero. Cyk. Dobra, cyk, robimy sobie tutaj misję walki, cyk. I no widzimy się po cięciu, jak już zrobię to. Siema. Dobra widzowie, ogólnie e, skończyliśmy już tą ostatnią misję do tego tutaj telefonu alarmowego. Mm, zrobiliśmy ten telefon alarmowy i ogólnie go skończyłem. E, no i tam, e, odbieramy sobie go. I jeszcze jedna rzecz się tutaj zmieniła. E, zmieniło się to, że liga się zresetowała, jak widzicie. Mm, I tyle się aktualnie, no faktycznie zmieniło w Herozero, dokładnie. No i tyle, bo no ogólnie jesteśmy po już, nie wiem, dwadzieścia minut, chyba coś takiego. Bo nie byłem przy kompie, tylko misję tak włączałem, odchodziłem od kompa. I dobra, ogólnie to, że to, yy, ogólnie tutaj, oho, zapomniałem o treningu, dobra. Trzeba ten trening sobie dokończyć, <laughs> bo zaraz go nie dokończę i będzie przypał, no nie? Okej, yy, no to kończymy ten trening, po prostu już go kończymy. No i pod siłkę, wiadomo, yy, dobra. Yy. I ogólnie no, chciałbym jeszcze sprawdzić jedną rzecz, czy ogólnie... Yy, a, czekaj, wiem co chciałem sprawdzić. Yy, chciałem sprawdzić, ile jest yy, ten... A, myślałem, że to... Myślałem sobie, że to będzie po dziewięćdziesiąt tysięcy brała, to tylko tyle bierze. A bar sportowy? Bar też ma, okej, spoko. No to już wiem wszystko na razie.
Ogólnie, yy, dobra, i co ja chciałem ogólnie jeszcze tutaj sprawdzić w Herozero, bo ono już nic tak widzowie w ogóle nie ma. Sprawdzamy, bo ono już jest dwudziesta widzowie, już mówię, która jest dwudziesta pierwsza trzy, no i tak naprawdę no jestem aktualnie do roboty. Nie czekać na te pojedynki tutaj, no te yy, walki ligowe, tak wam powiem. Mm, czekajcie, już sprawdzam, ile film w ogóle tak trwa. O, cztery minuty jest, to tak trochę lipnie, trzeba coś tu podłużyć, widzowie, tego odcinka. No i ogólnie też powiem wam tak, że no, yy, albo to jest pięć punktów. Jutro to widzowie zrobię. Jutro to widzowie dokończę już. Na sto procent ale już do, jutro dokończę. Zobaczmy, jakie jutro będą telefony alarmowe. Jutro też będzie odcinek. I spróbuję go zrobić z rana, żeby miał wszystko od zera. Spróbuję oczywiście, nie wiem, czy mi się uda. No i ogólnie co? Pozdrawiam moją całą drużynkę oczywiście. No i będziemy powoli kończyć ten materiał. Czekajcie, tylko jeszcze coś sobie sprawdzę, widzowie. Sprawdzę sobie coś, widzowie, i już lecimy, dobra. Czekajcie, już coś tylko sprawdzę i ogólnie no, będziemy, dobra. Ogólnie dobra, no już sobie zobaczyłem na coś i ogólnie no, będziemy już kończyć ten odcinek. Widzimy się jutro na odcineczku Herozero. No i co, siemano.